Dzień dobry.
E, dzwonię w sprawie telewizji, to jest aktualne? czterdzieści dwa cale?
Tak, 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 aktualne jest.
Wiecie, jakie
E, pan mi powie, co, e, za ile to jest wystawione? Za trzysta pięćdziesiąt złotych, tak?
jakie żarty są najgorsze?
Tak, trzysta pięćdziesiąt.
Aha. No to pan mi powie jeszcze taką jedną rzecz. E, za przeproszeniem, czy tam jest Android na tym telewizorze, czy nie ma Androida?
Wie pan co, ja to się tyle znam, <laughs> co nie wiem. To i tak wnuczek wystawiał.
Aha.
Wiem, że był na chodzie cały czas i jest na chodzie do
To może pan, może pan się wnuczka zapytać, czy można tam włączyć na tym telewizorze, czy on ma po prostu Androida. Cho, cho, chodzi mi o taką stronę Pornhub, czy po prostu da się wł- włączyć na tym telewizorze, jakby pan mógł wnuczka zapytać się.
Androida. Andro, Androida, tak?
Nie, czy można taką stronę jak Pornhub włączyć?
Boże.
Pornhub.
No musiałbym do niego zadzwonić. Bo...
Aha, to ja się rozłączam i pan zadzwoni do niego, strona się nazywa Pornhub, ja zaraz do pana zadzwonię, pan się spyta tylko o to.
Ale jak się... Jeszcze, jeszcze raz. Por...
Pornhub.
Porchub, tak?
Tak.
Porchub. Dobra, to ja oddzwonię pod ten numer, dobra?
Dobra, czekam na telefon, dziękuję.
Porchub. No proszę bardzo.
<laughs> On dzwoni teraz do wnuczka, czy można na ten telewizorze tego Pornhuba puścić. Ale jaja. Jaja jak chuj, co? Ej, ktoś mi wysłał ten odcinek, że niby ja jestem w, odci- w odcinku Prawo Marcina, trzydzieści minut temu dodany odcinek.
Zawsze wśród moich znajomych za największych bezbeków miałem ludzi, którzy na przykład powtarzają cały czas jeden żart, tak żeby go po prostu za... zajechać.
Szykujcie się na największy melanż waszego życia. Sylwester Zduniaka jest, odbędzie się.
Uwaga, ważna informacja. Sylwester, który miał u mnie być, zostaje przesunięty i odbędzie się u Pawła Zduniaka.
Zapraszam serdecznie na Sylwester u Pawła
Patryk Texas, kurwa.
Zduniaka.
Żarty też przestają być śmieszne, kiedy dotykają kogoś, kto naprawdę nie chce, żeby z niego żartować. No bo ustalmy sobie, jeżeli mamy w grupie znajomych jakiegoś ziomka,
Ej, ale to nagrało z milion osób, a on kurwa wstawił akurat mnie, przecież to jest niesprawiedliwe w ogóle.
który jest takim typowym, śmiesznym kolegą, to wszystko jest okej, dopóki nie robimy mu przykrości. No i dzisiaj porozmawiamy właśnie o takim żarcie, który na początku może i był śmieszny, ale potem poszedł za daleko i wyrządził krzywdę.
Sylwester oficjalnie odwołuje dla tych, co nie, co nie rozumieją. Sylwester jest odwołany, proszę nie przyjeżdżać i koniec.
Zaraz
O, trzy złote donajcik.
Sigma, trzy złote.
Dzięki Sigma.
Jaki cennik za jeden prąd do przyjaciela?
Yy, dwadzieścia złotych kosztuje telefon do kolegi. Dzięki za trzy złote donate.
mamy Sylwestra, nie wiem czy wiecie, a Wiele osób wybiera się na największego Sylwestra w naszym kraju.
No ja tam jadę.
Największe imprezy sylwestrowe w Polsce. Numer jeden. Impreza sylwestrowa u Pawła Zduniaka.
Problem w tym, że tego Sylwestra nie ma, a jego organizator
No jak nie ma, jak jest. Kurwa, prezydent nawet leci, jak nie ma, kurwa, jak jest. No jest normalnie, prezydent nawet leci. Prezydent mi dzisiaj pisał, o której ja przyjeżdżam, bo musimy się spotkać.
panicznie się go boi.
Ostrzegam wszystkich tych, tych, co, tych, co robią ze mnie jaja na TikToku i na, i na, na, na tym, na Facebooku i Instagramie, że Sylwester u mnie. Proszę odwołać te autokary, bo ja nic nie organizuję.
Chodzi o Sylwestra Zduniaka. Paweł Zduniak to internetowy twórca, który bez większych efektów wrzuca filmy do sieci od kilku lat.
No i oczywiście reklama, że pieniędzy zarobić oczywiście. A ten prawo Marcina tak gada, a on sam o tym nagrywa, bo chce, żeby ten... Patrzcie, aku akurat patrzcie. Jest jeden dzień do Sylwestra został i on akurat wtedy nagrywa ten odcinek, co ci grozi za pójście do Zduniaka. Bo on też chce sobie nabić wyświetlenia na tym Zduniaku. No taka jest prawda, że on chce nabić po prostu wyświetlenia na tym Zduniaku i dlatego to nagrał. Mogę się założyć, że jak wejdę na jego kanał, to jeszcze będzie jakiś film o tym. No, Budda wyszedł z aresztu, on od razu nagrywa o tym. Czternastolatka i czternastolatka, od razu... O, on, ej, dzwoni do mnie ten dziadek od tego, od telewizora. Halo?
Halo? Nie, bo to chodzi o podłączenie internetu, prawda?
Tak, i czy taka strona Pornhub tam będzie działała? Na...
Nie, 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 nie da się podłączyć, nie da się. Nie da się podłączyć.
Aha. Dobra, to ja powiem teściowej, jeszcze się zastanowimy, bo jej zależało na internecie.
Nie, no internetu się nie da, tak, wszystko jest sprawne, bez, bez, bez zarzutów.
Ładnie odbiera, czysty obraz.
Bardzo ładnie, tylko tu nam się trafił akurat właśnie.
A, pa, a pan mi by dał tego wnuczka do telefonu?
No nie, bo on gdzie indziej jest, nie? Ja jestem u siebie w domu, bo ten telewizor to jest, u, to jest u mnie.
Aha. A, no dobrze.
Oni mi właśnie kupili na Mikołaja i nawet nie wiedziałem, a tego mi jest szkoda, bo naprawdę.
A prezentów się nie sprzedaje, to czemu pan sprzedaje prezent?
Ale nie, mówię, ten, sta, ten większy mi przy, dostaliśmy jako prezent,
Większy, większy dostaliśmy.
A, a panu nowy, nowy panu telewizor kupili, a stary pan sprzedaje, tak?
a ten, a ten, a ten mieliśmy dobry. Tak, tak, to o to tylko chodzi, nawet stoją obydwa koło, no ten.
A to, a to może ten nowy telewizor ma internet, ja bym ten nowy wtedy od pana odkupił, a ten stary pan se zostawi.
No, no jak już, nie, no jak już dostałem jako prezent, to jak pan mówi, się nie sprzedaje prezentu, no ja nawet niepotrzebny był, bo już w takim wieku jeszcze, że ten by mi wystarczył.
Aha. Aha.
No ale jak powiedzieliśmy, a tego jest naprawdę szkoda, bo, bo, bo naprawdę dobrze odbiera, nie?
Dobra, to ja się spytam jeszcze teściowej co i jak i będę się... Tak, ale teściowej właśnie zależy na tym internecie, bo ona chce tego Pornhub oglądać, wie pan?
Dobra. No dobra, dobra, to jakby coś
No, ja się zaraz jej zapytam i zadzwonię do pana z decyzją.
to by chciała, to ewentualnie proszę zadzwonić.
No dobra, no okej.
No, a, a skąd pan dzwoni?
Okay. Z Warszawy.
A, z Warszawy, o kurczę. A jest...
Ale to ja bym podjechał po ten telewizor, bo to jest okazja cenowa.
Aha, aha.
No jest, jest, bo naprawdę jest. No dobra.
Bym w, po, w pociąg bym wsiadł i bym przyjechał. Dobra, będziemy w kontakcie.
No, no to dobrze. Dziękuję bardzo na razie.
Dobra, dobra, na razie.
Dobranoc.